Wy jakoś wartko dzisiaj zaczynacie te granie.
Battle Royale.
No ja urlopek miałem, kurwa, bo jak to wiesz, auto umyć.
Ale masz urlop czy miałeś?
No dzisiaj miałem, no już byłem po, bo tak by było już po robocie, nie?
Gas is closing on your position. Suggest you
Aha.
No, to już mi się skończył urlop, no.
hightail it out of there.
Już mi się skończył, kurwa, no.
A to ino dzisiaj miałeś czy więcej?
Dzisiaj.
O, jakieś kurwy tu lecą.
Nie.
Nie, no nie obrażaj nas.
<laughs>
Targets are up. Go take them down.
Dobra, lecę. Zrobiłem.
Enemy dropping into the A O.
Dobra, leża, ale flaga wzięto.
Enemy intel located. Capture and secure the intel point to discover the next gas spread.
Masz flagę, ja?
There goes their armor. Swapping mags.
Ja myślał, że on będzie chciał pogadać coś, że on zaczął zaraz strzelać.
Welcome to the Gulag.
Kurwa, dopadł mnie jeden.
Fight to win redeployment.
Widział mnie, kurwa, z daleka.
Earn redeployment or die trying.
No bo tam lądowali, widziałem właśnie ich.
Broni w razie czego. A, w środku byli, jeszcze lepiej. Bo słyszałem kogoś, coś biegnie, ale kurwa, ja szybko biegłem po jakąś broń.
O kurwa, tu jest.
Change your mags.
Ready up for redeployment.
All right, let's do this.
Your squad mate won the fight. They're redeploying now.
Dobra. W środku budynku w razie W. A nie, ja byłem na, ja byłem na kuli.
To jest cały team, kurwa. O kurwa.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
Grubo było. Uważaj, bo to jest kurwa trzech czy czterech. Jednego powaliłem, ale kurwa postawili go.
Kurwa, jeszcze jeden ktoś tu jest.
Enemies are dropping into the area.
Ja pierdolę.
Tam są.
Watch the skies.
U góry, u góry.
Hm?
Kurwa, tu trzech, trzech widzę.
Jakie?
Sporo, sporo lecz tam do ciebie.
Kurwa, wleszedł!
Dobra, patrz.
Ej, wlazł do góry, kurwa, strzelają do niego, jak w połowie drabiny był.
Kurwa mać! Chuj był za rogiem. Pierdolony kutas.
Zabiłem go.
Ale weszłem na tego chuja.
Your squad
Pierdolę, na początku taka akcja?
Na dwóch mam, na dwóch mam.
mate's in the gulag. If they survive, they redeploy.
Idę kupić siebie.
Ja jestem gułagu.
No ja tak jestem do wykupienia. Ja jestem tak do wykupienia.
Jebaniec, kurwa. Z boku był schowany. Skurwiel.
Lecę zabezpieczyć
Enemy soldier incoming.
flagę.
Taking effective fire.
Co ty kurwa, na chuj mi to włożyłeś się.
Your squad made it to the safe zone.
Łe, kurwa, tam ktoś jest.
Reload.
Squad mate redeploying to the A O.
Dobra, wychodzę.
Your squad mate has reached the intel. Joining them will speed up the process.
To te gnoje?
Changing mags.
Co ty chłopie, kurwa. Przegrałem.
Changing mags.
Tam gdzie ten siedział, czekał na nas. <laughs> Pierwsza akcja i chuj, kurwa. Cinko, kurwa.
Masz, zdychaj, ty chuj. Dobra, chuj, zdech.
Buy station marked. Ready to redeploy.
Już cię idę kupić.
Zaraz wam się pieniądze skończą, kurwa. Czekaj, lecę do was tam.
Mamy prawie, że na, mamy prawie na zrzut. Dobra, mamy na zrzut. Chodźcie wszyscy na sklep.
Idę, idę.
Kasa będzie na sklepie, bo mnie już braknie na wykupywanie.
Czekaj, kurwa, chłopie, bo ja tu walczę.
Masz kasę? Rozjebam tego chuja, to tu się kurwa kuta strzalił pierdolony.
To jest wszystko mało, pięć czterysta.
Tak, komuś jeszcze brakuje tutaj.
Trzeba szukać, trzeba szukać.
Ja... Tylko trzysta dolarów.
No idę do was, kurwa, idę do was.
Dobra, mam ponad sześć. Klakier jak mi do kasa, klakier, ty masz, a dobra, ty masz trzysta pięćdziesiąt.
Tylko trzysta pięćdziesiąt, zbieram.
Idę do was.
Nie no, ja dwa razy kupił, to że kasa stracił, wiesz. siedem dwieście mam.
Chodź na sklep. Nie słychać w ogóle, czy nie?
Słychać cię, masz tak piękny męski głos.
Kogo?
Mhm.
<laughs>
Czekaj, ja jeszcze uzbieram dwa koła.
To jak będzie dziewięć coś.
Idę do ciebie.
Może.
O, mam prawie... Masz tutaj.
Dobra, mam.
Masz. Masz.
Częstujcie się wszyscy.
You've got a loadout drop inbound.
Hmm?
Out of time, you've lost the intel.
Dobra, idziemy kaś dalej.
Moving here.
Dobra, idę ma.
Bo tu było zaraz na początku
Fladze.
Not dead yet.
ostro.
No. Tutaj dużo leciało ich, nie?
Helikoptera nie ma już? A był?
That's it. Shake it off.
Auto jest. Dobra, biegniemy.
I'm taking effective fire. Switching mags.
Kurwa, zbieramy wszystko tu.
Na dachu jest. Na zbrojowni.
Movement in this area. Molotov out.
Tutaj?
I'm reloading.
Z tyłu na plecach też jeden.
Grok ktoś tą takim karabinem wyborowym jak Warden trzysta osiem?
Nie.
Nie.
Nie, mnie nie stać na takie karabiny.
Sebastian, nie wiem, czy ty wiesz, ale tu nie trzeba broni <laughs> kupować.
Ale ja na pędzy mnie nie stać.
Not dead yet.
A kurwa. Przestań tak gadać takie głupoty.
<laughs> Na dół tu nie trzeba kupować broń.
That's it. Shake it off.
Kajdema? Bo tak
Co tu się
Jakiś
się kurwa
odjebało?
kontrakcik.
Loadout drop headed
kręcimy jak...
Ja się kieruję na T V Station.
your way.
Ale tu na...
Moving.
Bo tam oprócz naszego zrzutu chyba spadły jeszcze inne zrzuty, ale tu przyjdzie zwierzyna jakaś dla nas.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Hmm? Obojętnie, Patrycja, rób tymi se kwiatkami jak tam chcesz.
Reloading. Bounty contract here.
To ja idę na te bounty, na to zlecenie. Nalot leci na mnie. Nie idźcie, bo dostaniecie.
Taking fire over here.
O, daleko to trzeba było nie.
Ale kurwa, rzucił.
Too close. Changing mags.
Czy ta flaga brać, czy kontrakt? Flaga czy kontrakt?
Not dead yet.
Kontrakt wezmę teraz. Jeszcze gościu z boku na, na, na tym domku. To weź kontrakt, ja idę po gościa.
Reloading.
On leci.
That's it.
Positive I D on the bounty target.
Shake it off.
Hunt them down. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
I'm reloading.
Ale kontrakt jest w Pizdowicach właśnie, tu się skończył.
A już go zabili.
Ale już go nie ma.
Na T V Station, oby się co się dzieje, ile jest ludzi.
Już go zabiłem.
Wiemy tam.
Idziemy na T V Station. Bo gułag na nas czeka jeszcze.
Głagu już nie ma.
Your squad's in the safe zone.
Nie, ja już chyba był w Gułagu, mi się to już nudzi.
You've got gas moving in.
Ja już byłem też.
Wbijemy do środka, na dół?
Ja już tam jest.
U góry jest.
Nie, na dole.
U góry ktoś jest.
Taking fire. Switching mags. Changing mags. Too close.
I've marked a point on your map containing enemy intel. Capture and secure it to get ahead of the next gas spread.
Loading new mag. Switching mag.
To nic, no to ta flaga trzeba i zabezpieczyć, coś się tam wzięli.
That's it. Shake it off.
Lecima.
Too close.
Intel point activated. Now ensure the point is secure.
Czesław, ja ci strzelę.
Nie, nie. Wszędzie jedno nie tam, kurwa.
Intel point captured. Great work. You've earned a peek
Dwóch gości mamy,
Dobra, tu.
at the next gas spread.
dwóch gości.
Not dead yet.
O kurwa.
O!
Granat.
I've got you, mate.
Ale gościa rozjebałem, dzięki. W budynku był jebaniec.
Recon contract marked.
Idę na straż obczaić. O.
Check your map. I've marked a point containing enemy intel nearby. Capture it for information on the next gas spread.
No! Changing mags.
Break time's over.
Oh, look around. Changing mags.
Help your squad mates secure the intel. If you join them, you'll speed up capture.
Ale faktycznie aż gryzą w nos te ręczniki, kurwa. One są tak parfinowane.
Bo, bo w hotelach się nigdy ręczników do domu nie bierze, to się tam zostawią.
Ale papierowe, bo
Gas is closing in.
That's it.
Relocating safe zone.
kupiłem tak, taki kurwa chłopie, nie, no nie dałem pozor.
Shake it off.
Ale tak kurwią.
Capture complete. Hell of a job. Uploading information on the next gas spread.
Switching mags.
Czy wcześniej wycierał. Czarnuch, kurwa.
Too close.
Wiesz, chuj wie, czy były prane.
I'm reloading.
Ale ręczniki papierowe.
A to kurwa to co? Wyciągną z kosza, wsadzą kurwa na wieszak, kurwa, wysuszą wiatrem i chuj.
Reloading.
Oczywiście, kurwa.
Kurwa. Ja, ja znam gościa, który kurwa człowieku zwykłą lekramówkę kurwa pierze chłopie i, i,
<laughs>
i, i, i wiesza chłopie kurwa na sznurku kurwa przed domem.
Ale, ale co pierze?
Zwykłe lekramówki takie, wiesz, sklepowe.
Z Biedronki.
Jednorazówki, o, jednorazówki takie.
Ale co ty, co ty gadasz?
Serio ci mówię. A tutaj gdzie
Changing mags.
I ja ci...
mieszkam, tutaj mieszkam, nie wiem, około czterech lat,
Some of your squad is outside the safe zone.
Not dead yet.
to jest taka babka, ona w dzień, dzień chodzi, kurwa, z lekremówką na głowie, lekremówką na ręcach i na nogach.
Co?
Too close.
No lubi tak, no.
Od, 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 od czasów, czasów kowida chodzi, kurwa, z lekramówkami na głowie, na rękach.
Bounty contract here.
Mówię ci serio, jak ja to, kurwa, zobaczyłem, myślałem, że wiesz, kurwa, raz, dwa, a ja kilkanaście razy to widziałem, kurwa.
Bounty targets marked.
Idę na te zlecenie.
Kill them all.
I czy do sklepu idzie, czy kurwa, czy idzie z tymi reklamówkami.
Może chora jest.
No.
To jest chodząca reklama.
Maybe.
Tam coś... Tam coś macie chyba z tymi reklamówkami.
Aha, chodząca reklama?
Ten pierę te reklamówki, ta... Może ten pierę te reklamówki, bo tata reklamówki obleko.
Switching mags.
A maybe.
All bounty targets are K I A.
Może i tak być.
Well done.
Ta obleko reklamówki, a ty je potem pierę i kurwa na sznurze
Aha.
Kamizelka na osi.
wiszą.
I'm a satchel here.
Słyszysz? Chłopaki mówią, że Lechu ten, e, pierze dla niej. <laughs> Może być, kurwa, chuj wie. A gościu ma, kurwa, samochód, ten, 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 co reklamówki, kurwa, wiesza na tym, ma samochód, a jeździ, kurwa, po, po kurwa, piętnaście, szesnaście do dwudziestu kilometrów, kurwa, rowerem. Dziwni, dziwni tu ludzie mieszkają.
A, to, a gdzie ty mieszkasz? W Sosnowcu?
Nie, Nowy Tomyśl, Pniewy, Świebodzin, tam gdzie jest ten Jezus.
No, no wiem.
Widzisz, i uchowała się taka perełka jak ty, co gra w koda.
A jak? <laughs>
Bounty contract here.
Biorę jeszcze raz zlecenie.
To na gdzie to jest. <laughs>
Kierę, bo ja już tu mam prawie, ja je prawie na zleceniu.
Nie, ja już tu mam zaznaczone. Ja pierdzielę. Ale mi płot postawili.
Jest, pierdalasz, kurwa. O, kurwa.
Not dead yet.
Kurwa, strzelał.
Dostał, dostał.
Your squad mate is a most wanted target. Eliminate threats and secure supply caches to reduce the time of the contract.
To mam, to mam.
Ty może ktoś...
A czy to taki coś? Trzeba nie iść, bo ją koronka się przez przypadek.
No wiem, ja już stał koło tego patrzę, wziąłeś koronka, no to nic, będziemy się, będziemy się widzieć po
Połóż, tata zaraz zrobi.
Kurwa.
gułagu.
Wziąłem B S P, jakby co.
I'm reloading.
Kurwa, idziecie tam kumie? Może? He?
Idziemy, idziemy do ciebie, idziemy.
Coś strzela do nas.
A coś, a coś tu jest za jaki?
Snajper! Snajper na, na stadionie.
To jest teraz ważne. Tam widzisz, tam pisze choronie.
Dostał dwóch.
Broń!
<laughs>
You've got gas inbound.
Ej.
Jak żeś to wziął, to
Safe zone relocate.
Dwóch sna...
teraz się broń.
Dwóch snajperów na stadionie.
Weaver requesting L D B R strike.
Pospierdolili.
Da, dałem nalot tam.
Są, są, biegam. Jest ich dwóch.
Jestem z tobą.
Pięknie, kurwa.
Dostał?
Centralnie w środek.
Chodź, chodź, idzie, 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 chuj.
Chyba paniki narobiłem, wiesz.
Czekaj, popatrz na mnie, chodź się tutaj, zrobię ci screena.
Shake it off.
Będziesz potem fajnie wyglądał na tym moment.
Gdzie, kurwa, do mojego?
Okej. Wróg w pobliżu, już tu
Wróg w pobliżu.
O kurwa, dostałem.
Dobra, ściągnięty jest. Lecę.
Nie wiem skąd.
Na dole są.
O.
zabić.
Aha.
Kurwa, ranił, przypatrz, co za chuj.
Na wprost, idzie.
No skurwysyn.
Nie do końca.
You kept your squad mate in one piece. Contract complete.
Kurwa.
Get your squad to the safe zone.
No chuj jebany.
Leave no one behind.
To ja muszę iść
Na wprost
Ale rzucił
kupić.
był.
Ja
skurwiel
Enemy soldier incoming.
idę kupić.
pierdolony.
O.
O kurwa.
Kurwa, syny. No to dwóch biegnie, trzech.
Jebany.
To nie ma co wracać po...
O, dzięki. Trzeba iść po te graty, kurwa.
Nie ma co wracać po broń.
Not dead yet.
Wątpię.
Ja mam, ja wam kupię zrzuta. Nie idźcie tam, nie idźcie tam.
Dobra. Uważaj, tam dalej jest jakiś chuj.
Reloading.
Kamizelka na osie.
Macie na sklepie zrzuta.
I'm a satchel here.
Friendly loadout drops on the way.
No kurwa, skacz mi te pedale, kurwa, czasami to popie.
Kamizelka na osiem.
Gdzie jest sklep, kurwa?
No stoicie koło niego.
Na sklepie macie zrzut.
Dzięka.
Gdzie on kurwa jest?
Targets in the area.
Dwóch gości w tunelu.
Stawię to dla...
Ale kurwa to spadło, ty, ale pojebaństwo.
Co się stało?
Gas is moving in. New safe zone located. No more fighting in the gulag.
Mhm.
Changing mags.
Ale kurwa jaja.
Idę na szpital na wierzch.
Wyszłem, myślałem, że to coś kurwa od nas, a ten gościu też myślał i stoi się patrzył na siebie kurwa.
Loadout drop headed your way.
<laughs> O ty kurwa.
Ostatnio tak miałem.
Kurwa, byłem szybszy.
O kurwa.
Szybko miałem reakcję niż on.
Snajper.
Na dachu?
Nie wiem gdzie. Dostałem tylko strzała i chuj. Ej, dobra, góra. Biegnie.
Gdzie, gdzie, gdzie jest?
Tam zaznaczyłem.
Down to ten. Win this thing.
Tam biegnie.
My też za chwilę będziemy musieli zmienić miejsce.
Some of your squad is outside the safe zone.
W tym kanale są tym kurwa burzowym czy kurwa.
That's it. Shake it off. Too close.
Tam jest. Dostał? Tam dostał.
O kurwa, dostałeś od snajpera.
No byłaś.
Chyba nie mam kewów.
Tu jest, tu jest.
Autko.
Tu jest następny biegnie, dostał. Tu jest, tu biegnie, zaznaczyłem.
Your squad is the top five.
Dobra.
O kurwa, snajper.
Tam jest snajper. Tam jest snajper.
Gdzie, gdzie?
Na żółtym pingu. Pod żółtym pingiem. Dwóch, kurwa, drużyna tam jest. O.
Czekaj, kurwa.
TACOM, L Z B R on my mark.
Dobra, tam, tam nalot.
O, nie ma chuja, dostali.
Ja, dostali. Widzę punkty.
Gas is closing in. Get to the new safe zone.
Lecę tam.
I'm reloading.
Bo oni się będą stawiać na pewno. Słyszę ich, są tam. Postawili się.
Snajper.
Zaznacz. Dobra.
Kupili się.
Leci. Zaznacz to leci. Precyzyjny.
Enemy dropping into the A O.
Do budynku biegł.
All squad mates are in the safe zone.
A.
Gas is moving.
Kurwa mać, schowany tam jest za tym, kurwa, pedał zjebany.
Jebnij, mina.
Reload.
Top three, don't let up now.
Na górze jest chuj.
Ale chuj leżał, bo dostał ode mnie granatem, dzięki.
Jak możecie, to kupcie mnie.
Pierdolony kutas. Zaznacz sklep.
No jest tu przy sklepie.
Requesting buyback. Make it sharpish.
Dzięki.
A kupiłeś go już? Dobra.
Friendly ammo box
Tak.
Tak, kupiłem, kupiłem go.
marked.
Kurwa, nie zdążę na zrzut. Możecie kupić Sebek, skup mi zrzut, masz pięć dych.
Czekaj, są tu. Są.
O, ktoś we mnie wali.
Gas is closing in.
Koło sklepu. Koło sklepu są.
Relocating safe zone.
Kurwa, ale... Położył mnie. Koło sklepu.
Only two left.
Leży. Ta, takim gównem, że go zabił, kurwa.
Dał tam precyzyjny, ale kurwa nie trafił.
Changing mags.
Get your squad to the safe zone. Leave no one behind.
Okay.
Changing mags.
Kurwa. Dalej tu jest.
Bo on jest tu na dachu, kurwa.
Zaraz.
On jest tu na dachu, kurwa.
Gdzie?
Jest.
No, zaznaczyłem.
Kurwa, jebnął mnie. Po mnie. No z, z góry będzie nas strzelał, kurwa. Nawet nie miałem...
Gdzie jesteś, kurwa?
Nie, ja zginąłem.
Enemy airstrike in the area.
Zastrzelił mnie z góry.
Już nie zginąłeś, kurwa. Już nie zginąłeś.
Gas is closing in. Get to the new safe
Na którym
Kurwa, no nie mam nic,
zone.
budynku ten kutas jest?
żeby... Czekaj. Jest, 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 tutaj.
Head to the safe zone. You've got gas moving in.
Jest, jest na górze.
Tutaj jest?
Ostatni został.
Na górze, na tym budynku jest. Tak.
No, on jest ostatni, ostatni jest. Pierdolony pies.
Ej, wiecie co? Ustawmy się przy lince i każdy kurwa po kolei.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Czekaj, czekaj.
Nie, bo on tam ma min nadupane. On musi zleźć. Nie ma chuja.
Get to the safe zone. Gas is inbound.
On teraz zeskoczy, nie? Bo mu pójdzie nie w ta strona, co on myśli.
Automaty wszyscy, kurwa, i tylko czekamy. Jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu, jest tu.
No, będzie musiał...
Tu jest po tej stronie, dokładnie na tym moim pingu jest, nad tym moim pingiem był.
Setting waypoint.
O, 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 o.
Jest, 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 widzę go.
Sniper's got a sight location.
Kurwa, no nie widzę go. Drzewo.
<laughs>
Ul, nade mną jest.
Possible enemy here.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Granat.
Head to the safe zone. Gas is closing in.
Kurwa, będziemy z takim pajacem się teraz bawić?
Nie, nie говори по-русски. По-немецки?
No, Poland.
A, niemiecki, kurwa.
Poland?
Ja. Razy cztery.
Come on. I'm...
No, come on.
Where, where are you?
<laughs> Tak mu się zaraz wyjść stamtąd.
Ja.
Jest.
Got move
Ole mam
Zeskoczy.
moving here.
chujową broń, ja pier...
Przeskoczył na ten budynek następny, ale lekko dostał.
Jebany leż.
Tam są schody. Będzie się teraz...
Gas is moving in. New safe zone located.
Nie jest tam, kurwa.
Dostał po kewach. Razy ode mnie.
Last chance. Finish the job.
Movement, moving.
Za chwilę mu się ammo musi skończyć. Do czterech chyba nie
Odstoi chuj.
Kurwa.
<laughs> Fuck. Jeszcze mnie.
Shit.
They picked the wrong fight.
Nice game.
Way to get it done.
Jest.
O!
Bye, bye, bye.
Bye.
Pięknie. Seba.
Ale kurwa dobrze skuba nie spierdol.